Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was w kolejnym materiale z gry, jaką jest Pokemon Fire Ash. No i dzisiaj, no już wszystko wiecie, co się dzieje, ci co oglądali poprzedni materiał, lecimy walczyć z kolejnymi postaciami z mangi. Czy pójdzie dobrze? No zaraz się, zaraz się przekonamy, mam nadzieję, że tak dobrze jak ostatnio, bo nie przegrałem na szczęście jeszcze żadnego boju, więc oby tak się dalej to wiecie, wszystko kontynuowało. Zostawcie więc łapkę w górę, jak będzie się podobać, a ja już lecę, słuchajcie, już lecę toczyć kolejne pojedynki. Pokemony sprawdzę, ale tak, wszystko uzdrowione, bardzo dobrze. Ostatnio toczyliśmy pojedynek... Kurczę, nie, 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 mogę się cofnąć stąd? Mogę się cofnąć stąd, źle kliknąłem, przez przypadek znowu na Reda. <laughs> Ostatnio walczyliśmy, słuchajcie, z Redem, z Blue, Green oraz Yellow, więc dzisiaj czas na drugą generację i walkę z Goldem. To miejsce przypomina New Bark Town i od razu widzimy, słuchajcie, Sudowoodo, widzimy Typhlosiona, Togekissa, to czyli Pokémon z czwartej geny, Pichu, naprawdę tylko Pichu, Ambipom, ej, to, to nie jest Ambipom, to jest Ambipom Gro, to jest Politoed. Gra mnie troluje. Oprócz tego mamy Mantine'a i tutaj Sunflorę i wszystkie Pokémony, jak widać, tymi poksami będzie operował tutaj Gold. Mam na imię Gold, czy jest w stanie zdobywać taki największy potencjał z takich baby Pokémonów, jak na przykład właśnie Pichu. Dlatego nazywa się Hatcherem, okej. Znaczy dostaniemy tytuł Hatchera, okej, dobra, no może być. Co on ma, jakiś kij, kurczę, za sobą, o co chodzi? Nie wiem. Pierwszy Eyeball, czyli Ambipom. Dobra, potraktujemy go z Thunderbolta. Wow. To się szanuje, poszło szybko. Polibo, czyli pewnie Politoed. E, dobra, to na niego poprosimy Sceptile'a. E, dobra, no i myślę, że oczywiście Energy Ball, a jak żeby inaczej. Aj, przeżył Water Gun, naprawdę na tym poziomie ma Water Guna, a nie żadnego Surfa, Hydropompę. Aż wstyd trochę, co nie? Pięknie, poszło szybko i sprawnie. Exbo. Exbo, jakiego on miał tam jeszcze Pokemona? Że od tej, tej nazwy, czekajcie, kogo on tam miał? No to nie jest chyba Exeggutor. A nie, on tak nazwał, o kurczę, nie wiedziałem, że tak nazwał swojego Typhlosiona, no to mamy mały problem. Chyba że padnie na hita, w co wątpię. No właśnie, ale flinchujemy, więc jest trochę farta, jak widać. I dobrze, fart też się przydaje. E, brawo, Xtemi. Toke, Togebo, czyli oczywiście Togekiss, to ja myślę, że wiecie co, to niech zostanie. Xtemi, niech sobie zostanie, walnijmy z Rock Slide'a. No i robimy. Używa Flya, oj, Flya to my chyba nie przeżyjemy, bo będzie cztery razy super efektywny. No to zmiana. Dobra, myślę, że zmiana dobra, zmiana skuteczna i Stone Edge to już go musi rozwalić. Pięknie. Może i staba od tego ataku nie mamy, ale wciąż skuteczny. Kto kolejny? Sunbo, czyli pewnie Sudowoodo. Okej, zawsze w każdej walce prawie, chyba w każdej walce był... A nie, Sunbo nie od Sudowoodo, tylko od Sunflory. O kurcze. To trochę gorzej, ale dobra, spokojnie, mamy Ice Beama, jakoś sobie chyba poradzimy, co nie?
Ej, serio, myślałem, że chodzi o Sudowoodo. A tutaj e, małe trollowanie, bo to Sunflora. Ale okej, na szczęście nasz pasztecik sobie jakoś poradzi w tym nie najłatwiejszym pojedynku. Pibu, czyli co, to jest ten Pichu? Naprawdę masz Pichu jeszcze w teamie? A, jeżeli tak, to wyślę na niego Pikachu, a będzie śmieszny pojedynek. Tak, Pikachu versus Pichu. Bije ciosem niezbyt efektywnym, ale to i tak wystarczy oczywiście. No i Breeder Gold pokonany. A jak widać, czy próbowałem już Lava Cookies? Aha. Każdy, kto podróżuje z Hoenn, to proponuje mu. To spoko, czemu nie? Taką nam poradę dał kulinarną. Why not? Gold pokonany bez większych problemów, nawet bez straty Pokemona, więc no, liczyłem po nim trochę więcej. E, więc czas na Silvera, który pewnie będzie wyglądał jak nasz rywal z e, właśnie z Goldów, co nie? Czy tam Silverów i tak dalej. E, to miejsce wygląda na Viridian City. A czemu znowu Viridian? Ale widzę, że tu jest, słuchajcie, Shiny Gyarados. No tak, w mandze ktoś też pewnie złapał tego Shiny czerwonego Gyaradosa. Oprócz tego mamy tutaj Smoka, Kingdrę. Oprócz Kingdry Ursaring. E, tutaj jeszcze jakieś poksy gdzieś tam. Tak, jest Honchkrow. A przy samym trenerze jest, słuchajcie, Weavile oraz jest Feraligatr. Dobra, zagadajmy. Mam na imię Silver. On znowu się zna na wymienianiu Pokemonów. No ciekawe. Jest to... E, czyli kiedy został pojmany przez Masked Mana? Ej, było coś takiego w anime, ej, znaczy nie w anime, przepraszam was, teraz tak sobie przypominam, że było chyba coś takiego w mandze, że oni byli porywani przez jakiegoś zamaskowanego gościa. Coś takiego było, nie pamiętam tego dokładnie, ale wiem, że było. E, z tego powodu na, dostaniemy tytuł Exchangera. Okej, zobaczmy lepiej, kogo wprowadzi jako pierwszego ten oto tutaj Silver. Weavile, okej. No to Thunderbolt. Ale to nie wystarczy. Beat Up. Oj, będzie biło sześć razy, bo tyle ma poksów. Ale chyba nas nie wykończy. Kurczę, ledwie, bo ledwie, ale żyjemy, słuchajcie. Pikachu z wielkimi problemami, ale przeżył. Kingdra kolejna. Na Kingdrę przydałby się smoczy atak, ale takiego nie mam, więc dajmy może... To wciąż Pokémon wodny jednak. E, Sceptile'a potraktujmy go z Energy Balla. No i bierze naprawdę sporo. Ładny kryt. Ładny kryt nam wyszedł. I jeszcze Rocky Helmet załatwia Kingdrę. Pięknie. Honchkrow. No Pikachu już walczył, to może na Honchkrowa dajmy, słuchajcie. Wiem, że latający Pokémon to najgorszy wybór dać Heracrossa, ale liczę, że będę szybszy i że Rock Slide zaboli go. Kurczę, za mało, ale flinchujemy, no słuchajcie, no on robi robotę Ksemi, ale aj, teraz się pomylił i chyba padnie.
No nie miał prawa. Kurczę, Stemi sflinchował, wszystko wyglądało pięknie, ale no końcówka już taka ładna, no nie była. Dobra, zmiana na Crocodile'a. Stone Edge. Tym razem no już Honchkrow bez szans absolutnie. Nawet level up poszedł w końcu. Feraligatr. E, dobra, to na Feraligatora dajmy raz jeszcze, słuchajcie, Sceptile'a, taki pojedynek starterów z różnych e, regionów. Dobra, Feraligatr, o, przeżył. Myślałem, że walnie jest Ice Fanga i to nas mogłoby zaboleć, ale nie, o, jeszcze zmiana. Ursaring przyjmie ten cios i jakoś sobie radzi. Jakoś, bo jakoś. Avalanche, o kurcze! Nie spodziewałem się lodowego ciosu. Poki oba się załatwiły nawzajem. No ładnie, rzadko coś takiego się spotykam. E, dobra, dajemy, słuchajcie, Greninja. O, Greninja standardowo, niech wejdzie w swoją formę aż Greninja. Acrobatics, świetnie. E, trochę doświadczenia poleciało i Gyarados. No dobra, wiecie co? Nie no, Pikachu, myślę, że będzie szybszy, ale to będzie... Tak jest, Shiny Gyarados, masakra, ale on nie ma prawa przeżyć. Rozwaliliśmy bez problemu Charizarda Reda, dlaczego mielibyśmy nie rozwalić Charizarda e, Silvera, co nie? Pięknie. Musi próbować mocniej, no wiadoma sprawa. E, musisz się starać może kiedyś. Jeszcze stoczysz z nami jakiś pojedynek. No ale dobra, słuchajcie, Gold pokonany, Silver pokonany, został nam Crystal. Szczerze nie wiem, jak będzie Crystal wyglądać. W ogóle, czy Crystal to był chłopak, czy dziewczyna. No, biorąc pod uwagę, że i Gold, i Silver to faceci, to pewnie Crystal to będzie dziewczyna, ale zaraz się przekonamy. Tak więc pojedynek z Crystal. Nawet w sumie imię pasuje do dziewczyny, co nie? To miejsce wygląda na Ecruteak City. Ciekawie. Mamy tutaj takie Pokémony jak chociażby Cubone. E, oprócz tego Parasecta. Dobra, Xatu. mister Mime. Okej, jest Hitmonchan. W ogóle mało Pokémonów z drugiej geny, na razie tylko jednego chyba naliczyłem. Naprawdę. O, a tutaj Meganium oraz Arcanine. Tak, i to jest dziewczyna. Okej, ona... O, jeszcze jest jeden Pokémon, którym jest Smocham, okej. Okay. Czemu nie? No dobra, słuchajcie, wszystko co można było, to zobaczyliśmy. Podejdźmy więc walczyć z Crystal. E, mam na imię Crystal i ona się z czym, z czym się specjalizujesz? E, łapaniem, aha, sztuką łapania Pokémonów i skompletowaniem Pokédexa dla profesora Oaka. A i teraz dostaniemy tytuł Capturer, czyli taki, co wiecie, łapie poksy po prostu. No i rzeczywiście ona wygląda jak, tak jak postać, jakbyśmy wybrali postać kobiecą w grach drugiej generacji. E, na sam start Arcanine, który nazywa się tutaj Archie. Oj, oj, jeszcze z Extreme Speedem, ale paraliż. No to jest niestety ból, jak się uderzy z fizycznego ciosu w Pikachu. Teraz jesteśmy szybsi, no chyba że użyłby Extreme Speeda, ale jak widać chciał czegoś innego. Bonnie, ej, to obstawiam, że to będzie Cubone. Nie jestem na sto procent pewny, ale tak mi się wydaje. Tak, Cubone, Pokémon bez tutaj żadnej, jak widzicie, ewolucji. E, nie jest żaden Marowak tutaj, ani alołański <laughs> Marowak, tym bardziej zwykły Cubone, który Zwyczajnie przegrywa. Dobra, double team. Nie, tego to się nie ucz. Uh, Monli. Monli, Monli, co to za Pokémon Monli? Chyba, chyba nie od, a może od Meganium. W sumie nie wiem, Charizard, chodź, ty tutaj sobie mało walczysz, warto, żebyś powalczył. A nie, to od Hitmonchana, okej. Okay. No to Air Slash, Air Slash, cios super efektywny, a przeżył. Ale Sky Uppercut nie trafia. No i Monli, nie masz farta. A Charizard przebija sześćdziesiąty pierwszy level. Nati, to, no to jest na pewno Zatu. Na sto procent dajmy więc Pokemona typu ciemność. W sumie nasz Kuki jeszcze tutaj nie walczył ciosami e, cie, właśnie typu ciemność od czasu, kiedy walczymy z bohaterami mangi. W końcu czymś takim uderzył. Megari, no to to na pewno Meganium oczywiście. E, to w sumie Xtemiego. A co tam? Pokemon robaczy na Meganium. Wątpię, żeby przeżył Megahorna, szczególnie, że to potężny atak. Dokładnie. Heracross radzi be sobie bez większych problemów. I Parasi, czyli Parasect. No słuchajcie, tutaj to aż głupio byłoby nie użyć Charizarda, bo Parasect Pokemon roślinno-robaczy, więc cztery razy super efektywnie od tego właśnie miotacza ognia. No nie mogło się to skończyć inaczej. Brawo. Brawo, Bobo. Crystal pokonana. O, capture failed. Um, czy zauważyłem różnicę w bolach? Um, a nie widziałem, ej, może ona każdego Pokemona wyrzucała z innego bola. Nie zauważyłem tego. Nie zwracałem na to, na to uwagi, ale jeżeli tak się działo, to napiszcie mi w komentarzach, a jak tak, to jakie wyrzucała Pokebole. Jakie rodzaje Pokeboli, co nie? No ciekawie, ciekawie. Czyli teraz, słuchajcie, pokonaliśmy trójkę przeciwników z drugiej geny. Czas więc na trzecią generację i Rabi. To miejsce przypomina Slateport City. Okej. A jakie poksy tu występują? Występuje tu między innymi Delcatty. Okej. Oprócz Delcattiego, kogoś tu jeszcze mamy. Mamy tutaj Mightyena. Dobra. O, tutaj jest nasz rywal ze Swampertem i Milotikiem, czyli w otoczeniu dwóch silnych, bardzo wodnych Pokemonów. A oprócz tego, no na pewno jeszcze jakieś poksy się tutaj gdzieś czają, jako taka nasza ciekawostka dla nas. Chociaż tutaj nikogo nie widzę. O, tutaj jest, tylko jest za barierką. To jest ten ym, Minun, czy Puls, zawsze mi się myli, który to który. Plusle albo Minun. Któryś z nich. E, tutaj już nic nie ma. To jest naprawdę ogromny obszar to miasto, więc nawet poksy tutaj znaleźć jest ciężko. O, jest jeszcze Gardevoir, no to taki bardzo znany Pokémon oczywiście z trzeciej generacji, nie mogło go zabraknąć. No dobra, myślę, że kogo mieliśmy spotkać, to spotkaliśmy. Zagadajmy, mam na imię Rabi. Ehm... Aha, że o nie, on się w kontestach specjalizuje, najgorzej, Charmer. No dobra, taki tytuł też może nam się przyda, któż to wie. No, czyli wygląd oczywiście bohatera z trzeciej generacji gier. Mm, Nana, Nana, czyli Mightyena. Dobra, Thunderbolcik, to jest Pokémon z średnią obroną, więc właśnie dlatego tak sobie ładnie nam radzimy sobie. Mumu. A Mumu to kto to niby? Na pewno nie Miltank, <laughs> chociaż pasowałaby ksywa. A, to Swampercik.
Okej. O nie, jeszcze Mega Swampert, to kurczę, Mega ewolucje wracają. Hammer Arm mocny nie jest, no tylko żebyś jeszcze tak go trafić chciał. To byłoby miło. Mudshot. Speeda nam zmniejsza. Sam sobie zmniejszył speeda, teraz nam zmniejszył tego speeda. No ładnie. Dobra, mam nadzieję, że tak go wyprzedzę. Dawaj Brick Breaka. Świetnie, Swampert załatwiony, chociaż najlepszy byłby oczywiście Savile. Rara, to może od Gardevoir. Ciężko powiedzieć. Dobra, dajmy Charizarda, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, to jest dobrze, dobrze tak wykombinowałem, że to może być Gardevoir. Confusion? Tylko Confusion? To nie miało prawa się udać. Ładnie. E, Fifi. Nie wiem, kim jest Fifi. To pisane dwa razy przez podwójne E. Te nazwy to mnie mylą absolutnie. Milotic, o kurczę, czyli walka dwóch, słuchajcie, Pokemonów e, typu wodnego. Ale myślę, że Ash Greninja nie będzie miał problemów z Milotikiem. Aj, zamroził nas, no tego to się nikt nie spodziewał. Spróbuję sobie poradzić bez przedmiotów leczących, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie Milotic systematycznie nas obija i obija. No, w końcu Defrost, nice. Może jeszcze zdążymy, o ile nie będzie kryta. I nie ma. Brawo, brawo, słuchajcie, Ash Greninja radzi sobie bez problemów z Milotikiem. Kiki. Kim jest Kiki? Nie wiem, ale walczymy. Potraktuj Kiki, czyli Delcatiego ze Skalda i jeszcze skryta, ładnie. Eee, Fofo, nie no, te ksywy to naprawdę mnie rozbijają. Skąd ja mam wiedzieć, co to za Pokemony? No nie wiem. O, Castform, ej, Castforma nie widziałem. Akurat jego to nie widziałem. Dobra, Brick Break. Coś tam bierze, Weather Ball i w jaką formę się prze... A nie, w żadną się nie przekształci, no tak, no nie ma stanu pogodowego. Okej. Fofo rozwalony, a więc Rabi chyba stracił wszystkie poksy dokładnie. So beautiful, cóż za tekst. To była piękna, tak, mój team był piękny w oglądaniu podczas tej walki. Tak prawie tak perfekcyjny jak twój, no nie przesadzaj, rozwaliłem cię bez problemów. Jak zresztą było dobrze widać, nie, on to problemów nie stanowił. No dobra. Tak więc lecimy, słuchajcie, dalej na bohaterów w mangi z trzeciej generacji, czyli tym razem Sapphire, to pewnie będzie dziewczyna. To miejsce przypomina Little Root Town i mamy tutaj od razu wodne poksy, jak chociażby Wailord, tutaj z ziemnych Donphan, tu znowu wodny Relicanth, Gallade tym razem, ok. Tam daleko chyba Minun, plus był chyba czerwony. A Groni to może być Pokémon z mega ewolucją, albo nie, z mega ewolucją będzie Blaziken. A jak widać, e, Sapphire to jest dziewczyna. Mam na imię Shafir, czyli Sapphire oczywiście. E, aha, i ona sobie radziła z wszystkimi salami w Hoenn e, za pomocą swojej siły i tak dobrego timingu. Conqueror. Okej, coraz dziwniejsze te tytuły, ale niech będzie. A tam była czerwona, tutaj ubrana na niebiesko. Wygląda trochę jak z Teamu Aqua.
Rono, no to ciekawie. Dobra, to on nie ma na szczęście typu ziemnego, więc jazda z Thunderboltem i prawie udało się, tylko Stardy uratował tego Pokemona. Ale pada od Recoila, nice. Brawo, Pikachu zaraz siedemdziesiąty poziom ogarnie. Chick. Nie wiem, o kogo chodzi, ale wystawmy Charizarda. O, to takie pojedynki mi się podobają. Mega... Ej, ale kozacko wygląda Mega Blaziken. Naprawdę, świetnie. Blast Burn, potężny atak, no ale no sorry. Ale co, on nie ma Speed Boosta? Aż się zdziwiłem. No, ale jednak nie ma. Fando. A, to pewnie od Donphana, dobra. Dobra, dobra, dobra. No to jak to może być Donphan? No bo Phanpy była pierwszą formą, no to wiadoma sprawa. Myślę, że sobie jakoś poradzimy z tym ener... Aj, przeżył, znowu Stardy ratuje, ale użył rollouta, który jeszcze od Rocky Helmeta obrywa. No ludzie, z czym do ludzi? Tropi? Czy, czy to może być Tropius? Wyślę i tak Pokemona ziemnego. Ej, nie widziałem Tropiusa w okolicy. A wszystko dlatego, wiecie, żeby użyć Stone Edge'a, chociaż on no nie jest najlepszy, ale liczę, że i tak przeżyje. Eee, przeżył. Więc ja, co ja się tam martwię od Krokodyla, on sobie jakoś potrafi poradzić, co nie? Tyle dobrego. Okej. I, i, i Lori. Lori, Lori. Nie no, naprawdę, oni mają tutaj, wiecie, tak jak ja, to tak samo, wiecie, dla nich też jest pewnie dziwne. O, wystawia Kstemiego. Kim jest Kstemi? Ja tak samo nie wiem. No, kto by pomyślał, że Wailord to może być Lori. Musiałbym się lepiej znać na, wiecie, mandze, żeby to ogarniać. No ale dobra, Wailord pokonany. Kirli, o, to będzie Gallade na pewno. Na pewno to będzie Gallade od Kirli z pierwszej tam formy, znaczy Ralts jest w pierwszej formie, ale okej. Wiadomo, o co chodzi. Yy, potraktujmy i tak ze Skalda. Skald, silny cios ze stabem. Hmm. Liczyłem, że rozwalimy tego Poksa, a on mnie na hita bez problemu rozwalił. No ładnie. Ciekawie, wszystkich Poksów używałem, ale w sumie niech tę walkę zakończy... A co tam? Niech ją zakończy, kurczę, on. Dobra, dawaj Energy Balla. Myślę, że sobie poradzimy. A jednak przeżył. I Brick Break, no znowu od Rocky Helmeta pada. No te poksy mają na mnie pecha, że ten Rocky Helmet ich załatwia. Sapphire pokonana. Nie patrz tak na mnie. E, aha, stara się być, brać wszystko na poważnie i w ogóle być silniejsza. No dobrze. Dobrze, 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 rozumiem. No dzisiaj, słuchajcie, ile my już walk? Dzisiaj trzy w drugiej generacji walki, dwie w tej generacji. To jeszcze trzecia w tej generacji nas czeka, czyli teraz pewnie walka z Emeraldem. Albo z nim, albo z nią. Zaraz się przekonamy. Tak, jest Emerald, dokładnie. A to miejsce przypomina mi Battle Tower. I mało miejsca jest tutaj. Jest Mantine, jest Dusclops, jest Sudowoodo, Sceptile, jest standardowo oczywiście Snorlax, wielki, gruby Snorlax, mister Mime. A Emerald to chyba dziewczyna. E, with my e-shooter.
Okej, tak, ja sobie tutaj wymyślę nazwy Colmer, że co taka spokojna jesteś. No zaraz zobaczymy. A nie, to jest... O, masakra, myślałem, że to jest ona. Ej, nie, nie wiem, co mam o tym powiedzieć. Naprawdę ta postać w mandze tak wyglądała? Co to ma być? To on wygląda jak Wally, tylko z jakąś śmieszną fryzurą i zbyt dużym ubraniem. Dziwna sprawa. Pierwszy Sceptile, okej. Okay. Wiecie co, dobra, nie będę wycofywać e, Pikachu, niech walczy. O kurczę, jeszcze będzie miał teraz typ... O nie, jeszcze Lightning Roda, zapomniałem, że może być Mega Evo. No przyznam, że mnie teraz trochę zszokował. O kurde. Dobra, nieciekawie. To jest, wiecie, teraz ma ten Pokémon typ smoczy i roślinny, więc najlepiej uderzyć z czegoś lodowego. Tylko żeby pasztecik nie był za wolny, bo inaczej możemy mieć problem. Trzymajcie kciuki, żeby wyprzedził Sceptile'a. Kurczę, nie wyprzedza, ale lipa. Wow, Mega Sceptile zdjął mi dwa poksy na samym starcie. Ej, ludzie, nie jest dobrze. Ten Pokémon jest bardzo szybki i bardzo niebezpieczny. Jeszcze jak go kurczę Lightning Rodem tam trochę podreperowałem, ale temu zwiększyło specjalny atak, a używa fizyczne. Więc w sumie walić to, dobra, ale będzie ciężko. Straciliśmy dwa poksy, a on jednego. Dusclops. No dobra, na Dusclopsa to ja bym tutaj wystawiał od razu, bez zastanowienia Krokodile'a. No niech ta presja sobie tam działa. Dobrze, nie od razu Dusknoir, co nie? <clears throat> Chociaż tyle dobrego, że to tylko Dusclops. Dawaj kolejnego cruncha, świetnie. Dobrze jest. Um, jakoś powoli leci. Sudowoodo, no w sumie... Dobra, wystawmy, wystawmy naszego Sceptile'a. Może jakoś sobie poradzimy z tym. Dawać Energy Balla. Dobra, Sudowoodo bez najmniejszych problemów leży, a Sceptile kolejny, który przekracza limit sześćdziesiątego poziomu. Oj, Snorlax, słuchajcie, no dobrze, że na niego dalej mamy Xtemiego. Pokémon idealny na tego grubego, strasznego Poxa. Dobra, Brick Break. Aj, przeżył i tak, ale z takla? Znaczy, no, Mister Mime, no to już lepsza zmiana, ale no może ma i cios typ Fairy, ale Mega Horn i tak powinien go załatwić. Dokładnie, mocny atak robi swoje. To Xtemi, weź już załatw tego Snorlaxa. Rasa dobrze, niech padnie. Co nie? Dobrze jest. A jeszcze Mantine. Mm, dobra, no to, no to, no to wiem, że Pokémon też, który ma typ latający, ale może jakoś sobie poradzimy za pomocą Sceptile'a. No szczególnie jak Water Pulse'a zamierza używać, chociaż o, Confused jesteśmy. Małe zagrożenie, ale Sceptile na szczęście trafia. A Mantine dalej bawi się tym atakiem. Uderzył sam siebie niestety. Kurczę, dostaje skrytów jeszcze Sceptile to może przegrać. Nie, na szczęście nie. A jednak, kurczę, przetrwał jeszcze, no nie wierzę. Już myślałem, już miałem nam wróżyć zwycięstwo, ale dobra, jesteśmy out of confusion, dajemy radę. Mantine załatwiony, Emerald pokonany. Wow, nie było łatwo, ale tutaj to w ogóle wygląda zupełnie inaczej, co nie? W tej perspektywie niż w walce. Dziwna sprawa. E, nigdy nie powiedziałem, że mogę wygrać. E, to nic nie znaczy. To była tylko walka, aha, okej.
E, Okej, why not? W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, moi drodzy, czeka nas jeszcze trochę walk, e, bo mamy jeszcze do ogrania przeciwników z czwartej generacji, z piątej generacji, z szóstej generacji, no i z siódmej generacji. Trochę jeszcze będzie się działo. Myślę, że jeszcze dwa odcinki i koniec tej serii, więc czekajcie na to. Zobaczymy, jak pójdą nam kolejne pojedynki z kolejnymi rywalami. Na razie idzie dobrze, chociaż jak widzicie, teraz miałem małe problemy, ale jakoś na szczęście się udało. Tak więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybujcie kanał, no i widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Do zobaczenia, do kolejnego, cześć i czołem na razie. Hej!